Witam, witam, cześć i czołem. Zapraszam Cię na kolejny film z serwisu. Tak dawno nic nie nagrywałem tego typu, że mam nadzieję, że nie zapomniałem, jak to się robi, ale do rzeczy. Trafił do nas Lenovo ThinkPad, to jest dokładnie model. Od razu sobie wyjmiemy baterię, bo należy pamiętać, żeby wyjmować baterię przy serwisowaniu komputerów, tak? Bierzemy baterię sobie na bok, odłożymy. To jest dokładnie model T pięćset siedemdziesiąt i to jest kolejny model Lenovo T pięćset siedemdziesiąt, który trafił do nas od tego samego klienta z tą samą usterką. Jest to ewidentna wada fabryczna tych modeli, która wiąże się z zimnymi lutami. Problem jest z wykrywaniem, z działaniem dysku. Rozbierzmy go i zobaczmy pod mikroskopem potem, jak to wygląda. Lecimy do roboty. Bateria oczywiście wyjęta. Ja jestem leniwy, więc do rozkręcenia tego komputera użyję sobie wkrętarki, ale wkrętareczki używamy tylko i wyłącznie do rozkręcania, nie do skręcania, żeby nie uszkodzić gwintów. Często jest tak, że komputer dawno nie był rozkręcany, czy w ogóle nie był rozkręcany, to te zatrzaski plastikowe potrafią trzymać dość mocno, więc warto mieć wtedy odpowiedni narządź, żeby sobie te zatrzepy podważyć i nic nie uszkodzić, no bo potem wiadomo, że już nie będzie to trzymało tak, jak trzymać powinno. I nic na siłę, tylko młotkiem. To sobie mogę odłożyć na bok. Chłopaków wysłałem dzisiaj wcześniej do domu, więc to jest yy, stanowisko wolne. I teraz, podobnie jak wiele innych yy, laptopów od Lenovo, również ThinkPadów, mamy tu drugą baterię. Odłączamy ją. Nie pracujemy na podpiętej baterii, a już tym bardziej nie nakładamy, nie wiem, ciekłych metali, innych rzeczy na podpiętej baterii. Ok, teraz co się może przydać? Bo problem tkwi tutaj, czyli w złączu od podłączenia dysku. Teraz tu dysku nie ma, bo klient go wyjął, ale wyjmiemy sobie całą płytę, zobaczymy, jak to wygląda pod zasilaczem. Ok, lecimy dalej.
Widać, że komputer nie był wcześniej rozbierany, przede wszystkim po taśmach, klejach i tak dalej. Tu nic nie jest jeszcze odklejone. Nie było nigdy odklejane, tak jak tutaj na przykład. Z tego raczej nie będę musiał ruszać. A, ale sztywno siedzi. O, tak lepiej. Są dwa przewody, które używane akurat nie są. Też będą przeszkadzały. Lecimy koło zawiasów. I od razu sobie mikrokonekty odepniemy. W ogóle, co ciekawe, tutaj gdzie jest na czarnym zaznaczony jako main dwójka, jest szary kabel podpięty, a tu gdzie jest biały, co wydawałoby się, żeby raczej szary był podpięty, jest czarny. Czyli na odwrót trochę jak z logiką. Jak widzicie, ja sobie używam do tego pensety i z doświadczenia wiem, że to jest taki sposób dość bezpieczny, żeby nie uszkodzić tych mikrokonektów. Płyta, karta, przepraszam, może sobie zostać. Eee, teraz tak, tutaj zawiasów nie będę musiał odkręcać, więc pierwsze co zrobię, to od razu je dokręcę. A tu akurat było ok. No tu tak może z ćwierć obrotu. I tutaj. No tutaj jest ok. Trzeba przyznać, że nie były jakoś specjalnie poluzowane. Dobra, zresztą to mi się jeszcze przyda. Bo teraz, teraz sobie już płytę wykręcimy ręcznie. Nie wszystkie klawiatury mają zawsze te zaczepy od góry. Czasami, tak jak w tym przypadku, one są od dołu. O, żeby wyjąć klawiaturę, trzeba od dołu. I teraz taśma od podświetlenia, taśma samej klawiatury. Nie, nie będę od razu oglądał gniazda, tylko kontrolnie, żeby nie zapomnieć potem tego zrobić, to od razu sobie sprawdzę stan baterii R C. Mogę to na nóżkach tu zmierzyć. trzy przecinek jeden wolta jest ok, nie trzeba tego ruszać. Baterię na czas naprawy możemy sobie odłączyć. Ok. Bierzemy mikroskop i zobaczmy od razu to złącze. Ok, to jest to złącze tutaj, dokładnie. I zobaczcie, jak one tutaj latają. Można wziąć sobie pensetę i tak dosłownie delikatnie spróbować poruszyć. Ten jest ok. Widzicie? Ten tu dosłownie pływa. Tutaj nim delikatnie ruszam, a tu widać, jak się przesuwa. Ten jest ok, ten jest ok, ten jest ok.
Także nie, nie wszystkie, ale w części pinów, o, ten na przykład, ewidentnie one już tutaj nie stykają. I to będzie to, co trzeba poprawić. O, ten, proszę, jak pięknie pływa. On jest praktycznie w powietrzu. Ten też obok zaraz. I potem dysk nie ma prawidłowego docisku i w efekcie on nam nie łączy, nie styka, przestaje być wykrywany czasami nawet podczas pracy komputera. Trzeba pamiętać, że będę pracował na gnieździe, które jest plastikowe i bardzo małe, więc i bardzo łatwo je uszkodzić, a tego bym nie chciał, bo nawet nie mam na miejscu takiego na wymianę, więc odpięcie baterii to nie wszystko. Teraz trzeba sobie jeszcze zabezpieczyć cały obszar lutowania. Ja użyję w tym przypadku do tego taśmy kaptonowej w części, a w części aluminiowej. Aluminiowa lepiej to ciepło izoluje, fajnie ją można ułożyć, ale jest gorsza w czyszczeniu. Więc na dół sobie dam najpierw troszeczkę kaptonu, tak żeby tutaj odizolować cały ten tak naprawdę obszar pracy, bo kapton schodzi bardzo łatwo. Można go elegancko potem zdjąć i nie ma problemu. Aluminium działa lepiej, ale potem czyszczenie tego to jest czasami masakra. A nie każda kaptonowa jest też równa. Czasami są takie upierdliwe, które nie chcą się kleić, albo jak tylko troszeczkę ciepła dostaną, to się zaraz odklejają. To już jest w ogóle masakra. A i tak kosztują swoje. Dobra. Ok, tutaj najważniejsze mam zabezpieczone kaptonem. Teraz sobie wezmę trochę aluminium i tu na samo złącze dam taśmę aluminiową. Tak równo tak naprawdę praktycznie z końcem. O, w ten sposób. Reszta delikatnie na kapton. I proszę bardzo, pięknie cały obszar lutowania zabezpieczony. Więc to mogę dać pod spód. Hot aira nie będę potrzebował. Będę potrzebował na pewno trochę świeżej, cienkiej cynki. Tak? Topnik, żeby posmarować. I cienki grot. Temperatury nie będę tutaj za dużej ustawiał. czterysta pięćdziesiąt stopni to by było zdecydowanie za dużo w tym przypadku. Ja myślę, że temperatura rzędu trzysta siedemdziesiąt stopni na takie małe gniazdko to i tak jest dość dużo, ale mam nadzieję, że dzięki temu pozwoli mi to szybko sobie całość przelecieć. Dobra, wezmę sobie jeszcze, wiecie co, od razu troszeczkę większe powiększenie, żebym mógł to dokładniej lutować. Ok, a nie odbija tak mocno, myślałem, że będzie gorzej odbijało. Do tego mikroskopu niestety nie podpina się łatwo kamery, więc dokładnie nie będziecie widzieli tego, co tutaj robię.
Dobra. Tu mam, powiedzmy sobie, wszystko e, uszykowane. Grot można przetrzeć, bo pamiętajcie, czysty grot to podstawa. Dajemy topnika. Wtedy ta cyna będzie bardzo ładnie się nam rozchodziła. Przy takim powiększeniu to nawet w jednym obszarze tego gniazdka całego nie widzę. Muszę sobie je przesunąć. No i lecimy z robotą. Wiem, że może być bardzo mało widać, albo w ogóle może nie być nic widać, ale tutaj do nagrywania czegoś takiego to niestety nie mam lepszego miejsca. Okay. Nadmiar cyny w razie czego potem usuniemy. Najważniejsze jest, żeby odpowiednio to dogrzać i żeby zlikwidować zimne luty. Oczywiście nie można przegrzać, bo jak przegrzejemy, to co się stanie? To się nam plastik potopi. Sobie założyłem w międzyczasie mniejszy okular, żeby mieć nieco mniejsze powiększenie i widzieć całe gniazdko za jednym razem. Tutaj szczoteczką, ale bardzo delikatnie.
No i powiem Wam, że wygląda to zajebiście. Zaraz zobaczymy jeszcze szybką inspekcję. Jak to doczyszczę pod mikroskopem oczywiście. I będziemy składali. Nie wiem, na ile będzie to dobrze widać. Mam nadzieję, że będzie. No, całość jest idealnie przylutowana. No i teraz nic, tylko składać. Już sobie sprawdziłem to pod mikroskopem i testować. Dobra, i teraz tak, komputer jest prawie złożony. Podpinamy ten dysk, który tutaj jest testowy. Gniazdko idealnie. Muszę jeszcze podpiąć klawiaturę. Czy muszę? Nie muszę. No. Chcę podpiąć klawiaturę. Będę już to miał z głowy razem z podświetleniem. Ok. I, moi drodzy, bardzo ważna rzecz. Jeżeli nie jest nasza naprawa związana z zasilaniem, z układem zasilania, nie potrzebujemy baterii, to pierwsze uruchomienie, nawet po zwykłym czyszczeniu, robimy tylko i wyłącznie na zasilaczu serwisowym. W razie by się coś miało stać, to jesteśmy w stanie od razu błyskawicznie zareagować i zasilacz odłączyć. To, na jakie parametry ustawić zasilacz, a tu jest akurat na komputerze, to najczęściej jest gdzieś tam koło baterii i tutaj na karteczce przyklejonej bardzo ładnie pisze, że zasilacz potrzebuje dwadzieścia woltów i max trzy dwadzieścia pięć ampera. Ustawiamy więc na dwadzieścia woltów, jest dwadzieścia woltów.
I on potrzebuje tylko nieco ponad trzy ampery, więc ponad cztery to będzie gruba przesada. Tyle w zupełności wystarczy. Jak będzie ciut więcej, nic nie szkodzi, bo sobie komputer po prostu i tak ograniczy ten prąd. Dajemy prąd na komputer. Jak widzicie, pobór już jest prawie jeden amper i to jest zupełnie normalne, ponieważ była odpięta bateria BIOSu. Akurat w tym przypadku on się będzie po prostu próbował od razu uruchomić. Widzę, przycisk power się świeci. Będzie na pewno trzeba matrycę przeczyścić. Ok, wyłączył się. Uruchamia się ponownie. Zobaczymy, ile razy tak zrobi. No i powinien obraz pokazać. Matryca, wszystkie taśmy są popodpinane. Czekamy. Ok, data, czas pokazuje, żeby ustawić. Ustawimy to sobie później.
Data, czas dzisiaj jest dwudziesty siódmy, zero piąty, dwadzieścia siedem, dwa, zero, dwa, dwa. Ok, i godzina, o, już szesnasta prawie, o, czas piętnasta, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt cztery, ok, dziesięć, zapisujemy, na razie muszę wykonywać, w sumie sprawdziłem się skład lutowanie, czy nie włączone.
Więc nie wiem, czy będzie mi się system ładował, ale chyba tak. Już jest. No i teraz delikatnie. Proszę bardzo. System załadowany. No, to nie pozostaje nic innego, jak podłączyć teraz baterię, złożyć go do końca, no i przeprowadzić testy. O, wyłączył się. Można go śmiało odpiąć. Tu możemy na razie sobie zasilacz serwisowy wyłączyć. Delikatnie, bo jeszcze nie jest w pełni skręcony. Ostatni rzut oka, żeby na pewno były wszystkie tasiemki popodłączane, bo koniec rzędem temu, co nigdy czegoś nie opuścił albo nie podłączył. Ok, to go otwórzmy i zobaczmy go na baterii.
Uruchamia się. Teraz już komunikat o baterii BIOSu nie powinien wyskoczyć. Ja tylko to o ustawię tak, żeby było widać. Dość ciemny ekran jest. Możemy sobie go rozjaśnić. To są te. O, w tej chwili jest na maksa. Baterie chyba nawet się nie będą za bardzo chciały ładować, bo widzę, że tak, pozostało sto procent, one są w pełni naładowane. Jedna jest sto, druga dziewięćdziesiąt dziewięć, także tu on nawet za bardzo nie będzie miał co yy, ładować. No, możemy sobie go podpiąć do zasilacza. Zobaczymy, czy zareaguje. Od razu jest informacja, że ładowanie jest, także sobie można to potem sprawdzić. dziewięćdziesiąt osiem procent ta druga ma. I to by było na tyle z tej krótkiej naprawy, także jeżeli macie Lenovo ThinkPad T pięćset siedemdziesiąt i macie problemy z wykrywaniem dysku, to zapraszamy do serwisu. To są znane usterki, typowa usterka tych Lenovo, nie pierwszy i podejrzewam, że nie ostatni naprawiany przez, przez nas ten komputer. A my widzimy się w następnych filmach. Cześć, hej, trzymajcie się.